Cześć.
A, cześć.
Napijesz się ze mną?
Nie, dzięki, ja nie piję.
Jak to nie pijesz?
Och.
Boże, kim jest agresywny, jak wypije.
Ja ci zaraz dam.
Co?
Nie, dziękuję.
Chyba się sam napiję.
Co za burak.
Tchórz.
Tchórz to cię zrobił.
Boże. Chodź już, chodź z powrotem, chodź. Nie bój się. Tchórzu.
Dobra. Nie, z nim nie ma sensu pić. Trzeba stąd uciekać.
Na razie.
Nie pijcie z nim. Na razie.